Dzień dobry, Legio Tomka. Gramy dzisiaj w A.V.A Alliance of Violent Atoms. Gramy dzisiaj na serwerze, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Mówiłem o tym, bo w tym serwerze, żeby się za pierwszym razem tutaj weszłem. Startujesz o tak. Bić! O! Od samego początku już kille. Aha, widziałem go. O! I co teraz powiesz? Ha? Kto jest boss? Tun, tun, turun, tun. Tun, turun, tun, tun, turun, tun. Kurczę. Ale tak naprawdę chcę inny pistolet. Chcę ten. Ja lubię tak robić. Dobra, idziemy do przodu. I z góry. Wyląduj! Udało się. Dobra. Bić. A nie, ty jesteś z mojej... Co to było? No, przyciskam E, człowieku. Zresztą. Nie będę kapował. Bić! Oh, yeah. Mhm. O tak. Idzie nam dobrze, nie idzie nam źle. O! 3! Będę musiał... Trzeba patrzeć na górę. Kurczę! Udało mu się, brawo, brawo, brawo. Dobra, za każdym razem jak umrę, muszę zmienić broń. O! Headshot. Bitch. Dobra. Kurczę, nie zauważyłem go. Dobra, F3. Snajperkę. Dawajcie, ludzie. Teraz. Ja nie mogę. Jak on to zrobił? Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tam już widzę gościa. Rzucę mu hello granata. Kurczę, jak ty tam weszłeś stąd? Kurczę! Tak dobrze mi szło. I chciałem się tak pokazać, że... No cześć ludzie, wiem, że były rejdzie, ale wiecie co? Jestem już dobry. Nie, no ja nie mogę. <laughs> Bić. Tutaj będziemy, postoimy. Granata im tam rzucimy. Uwaga. Dobra, cicho. Idziemy jak prawdziwy SWAT. Bitch, move out the way. Ja, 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 ja. Kurczę, jak on to zrobił, ja nie rozumiem. Dobra, zmiana broni na snajperkę. O. Czekaj, chcę podnieść broń. Nie, dobra. Widziałem cię, widziałem cię. Kurczę, myślałem, że go zabiję. Niestety tak nie było. Tutaj stoi gościu. Widzę go. Nie widzicie mnie? Co? <laughs> Spoko. Tego nie liczę. Nie chce mi się zmieniać cały czas broni. Jest, widzę cię. Motherfucker! Let's go, let's go, let's go! Idziemy, idziemy, idziemy. Jak on tam wchodzi? Masz za swoje! W twarz. Bitch. Idziemy na górę. O kurcze! <laughs> Spoko. Dobra. Patrz na to. Tak się robi surprise'a. Jak on to robi? Udało mi się go zabić. Ludzie, jestem najlepszy w tą grę. Po prostu ownuję wszystkich. Prosto w twarz. Raz i dwa. Jest tutaj, stoi i w twarz, jak mówiłem. I umarłem, niestety. Nie wiem, jak on to robi. Idziemy snajperką. Posnajpujmy trochę z powietrza. Nie udało się. O, dobra, idź do przodu, idź do przodu! Okej, jednak nie będziemy używać snajperki dzisiaj. <laughs> Ale na pewno mi idzie lepiej niż Rage. I takie tam. Lucky shot! Nie wiem, co to znaczy. Drugi raz w mojej grze to dostałem.
Saknik! Dobra, muszę uciekać. A! Strzelają! Kurczę! Dobrze. Naprawdę dobrze są. Prosto na niego, prosto na niego. Teraz nas jest trzech. Okej, strzelają do nas. Reload, reload, reload. O! Skill! Idziemy, idziemy, idziemy. Do góry. Nie ma. Do środka. Kurczę, jednak nie łapią. Nie, jak oni to robią? Ojejku! O! O! Yes! <laughs> Teraz tylko jak mnie trafią z dwa pociski, już umieram, bo mam Ownage. Boom, boom, bam, bam. Tutaj nikogo nie ma. Tak naprawdę nie wiem, jak to się wygrywa. Po prostu gramy. Okej, ale przegraliśmy. Krótki dzisiaj był ten odcinek. W następnym odcinku będziemy grać na tym samym. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku A.V.A Alliance of Violent Atoms. Tu był Tomek, wy jesteście Legia Tomka. Do widzenia.